Hej, tu Agrafa i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj wykonam makijaż, który miałam na swojej imprezie urodzinowej. Zaczynam od założenia opaski i przechodzimy do pierwszego etapu. Najpierw nakładam korektor, jest to korektor z Lovely i nakładam go na skroni i przeciągam to na powiekę. Wszystko oczywiście wklepuję potem gąbeczką. Teraz przechodzę do cieni i tutaj po raz pierwszy używam wielkiej paletki z Revolution. Dokładniejszy jej test będzie na dniach na moim kanale. Tutaj ją otwieram i odsłaniają się przed nami piękne cienie. Jest ich bardzo dużo we wszystkich kolorach. Są zarówno maty, jak i błyski. Tutaj dzisiaj przetestuję dwa kolory tak naprawdę, bo jedynie różowy i niebieski. Jednak postanowiłam jeszcze zobaczyć, jak się prezentuje błysk i prezentuje się nie najgorzej. Nie powalił mnie, ale no, jest całkiem niezły. <laughs> I tutaj no ten różowy dał po sobie poznać, że jest dosyć mocny i <laughs> moja reakcja bezcenna. Zaskoczyło mnie to, ale wzięłam pędzelek i zaczęłam tym różowym na jednym oku robić taki zarys lekki, można powiedzieć. Po prostu wklepuję ten cień w kształt skrzydła motyla, ponieważ no, w takim temacie jest cała impreza. I pomyślałam, że zrobię sobie makijaż w kształcie motyla, więc ten różowy wklepuję właśnie w zewnętrzną stronę oka. Z drugiej strony natomiast wklepuję w stronę wewnętrzną i tutaj nie ma żadnego kształtu, po prostu mniej więcej do połowy powieki. Teraz biorę ten niebieski kolor i robię nim dokładnie to samo co różowym, tylko na odwrót. Czyli tutaj na drugim oku kształt skrzydła i na drugim ten właśnie kącik.
Teraz wzięłam eyeliner i nim będę robić obrys dookoła tych cieni. I tutaj na początku starałam się mniej więcej wyznaczyć, co jak będzie wyglądało i dopiero potem to wszystko pogrubiam.
Kiedy obrys mam już gotowy, zabrałam się za robienie detali, czyli tych takich żyłek w skrzydłach. Kiedy obrys mam gotowy, biorę klej do rzęs i robię nim kropki na górze oraz na dole, aby później w te miejsca przykleić kryształki. I tam, gdzie skrzydło jest różowe, to przyklejam niebieskie, a tam, gdzie jest niebieskie, przyklejam różowe. Potem jeszcze pomalowałam usta na czerwono i dokleiłam rzęsy, ale niestety nie pokazałam Wam tego na filmiku i nie mamy żadnych zdjęć, ale wynagradzam Wam to filmikiem. Niestety byłam za bardzo zalatana, żeby o tym zapamiętać, ale mam nadzieję, że będzie mi to wybaczone. I ja się z Wami żegnam, no i widzimy się za tydzień w piątek o 16.
The capybara.
Okay, I pull up, hop out at the after party. You and all your friends, yeah, they love to get naughty. Sipping on that heat, I know you love that Bacardi.
Chyba notatnik, nie wiem, z Gortem.